Czy kiedykolwiek spojrzałeś jej w oczy i poczułeś burzę, której nie potrafiłeś nazwać? Nie słodycz, ale zawrót głowy. Nie spokój, ale coś głębszego, jakbyś zapomniał, gdzie kończy się twoja tarcza, a zaczyna jej spojrzenie. To nie poezja, to nie romantyzm, to ostrzeżenie stare jak sama cywilizacja. Wiedza, którą porzuciliśmy nie dlatego, że była fałszywa, ale dlatego, że była zbyt kosztowna, by ją posiąść. Sokrates nie pisał książek, ale zapisywał prawdę w duszach tych, którzy odważyli się słuchać. Nie nienawidził kobiet, ale widział to, czego inni nie chcieli zobaczyć. Mówił, to co zasłania ty nie może być ślepo czczone, a to co urzeka, musi zostać zrozumiane, zanim cię pochłonie. Nie mówił tego z goryczą. Mówił to z ogniem rozumu. Ludzie śmiali się z niego. Sokrates, po co komplikujesz? Po co rozbijasz to, co daje przyjemność? Ale on wiedział, że niepoznana przyjemność prowadzi do zniewolenia. I nie ma zniewolenia silniejszego niż to, które przychodzi w postaci kobiecego uśmiechu. Zadaj sobie pytanie, dlaczego ona milczy, kiedy najbardziej chcesz jej słów? Dlaczego potrafi jednym spojrzeniem przewrócić twoje postanowienia? Dlaczego wycofuje się, gdy ty się otwierasz? Czy to manipulacja? Nie, to natura. To selekcja. To subtelna wodka o przetrwanie zakamuflowana w słodyczy i dotyku. Sokrates mówił, że dusza to rydwan, rozum jest woźnicą, duch to koń woli, a apetyt to ten dziki, nieposkromiony koń. I miłość? Miłość to burza, która testuje twój uchwyt na lejce. Kiedy tracisz kontrolę, nie jesteś już człowiekiem, jesteś cieniem samego siebie, niesionym przez pragnienie. Ilu mężczyzn żyje dziś w iluzji, ubierają się nie dla siebie, ale dla jej oka. Mówią nie z prawdy, ale z nadziei, że zostaną pochwaleni. Budują nie z misji, ale z potrzeby bycia zazdroszczonym. To nie miłość, to transakcja. Ona nie kalkuluje tego wszystkiego. Ona po prostu taka jest, jak księżyc, nie planuje przypływów, po prostu przyciąga. A ty jesteś osionem. Chyba że staniesz się skałą. To nie jest opowieść o niej, to jest opowieść o tobie. Bo ona nie zdradza. Ona odsłania, kim jesteś w chwili pokusy, w momencie testu, gdy wszystko w tobie chce uklęknąć. Nie dlatego, że jest okrutna, ale dlatego, że natura nie wybiera słabych. Sokrates nie obawiał się śmierci, bał się życia nieprzemyślanego, a najbardziej pragnień nieprzeanalizowanych.
Bo to one sprawiają, że mężczyzna oddaje koronę, zanim sam ją założy. I wtedy nie ona cię odrzuca, to ty sam siebie zdradzasz. Kobieta nie potrzebuje twojego uległości. Potrzebuje twojej obecności, twojego kierunku, twojego nie, które znaczy więcej niż 1000 tak. Ale jeśli podniesiesz ją ponad swoją misję, przetestuje cię. Niezłośliwie, instynktownie, bo wtedy wie, że twoja dusza jest na sprozak. Nie zginął za bluźnierstwo. Zginął, bo uczył mężczyzn widzieć. A mężczyzna, który widzi, nie da się oszukać. Nie przez polityka, nie przez pochwałę, nie przez piękno. Życie nieprzemyślane nie jest warte życia, powiedział. Ale to pragnienie nieprzemyślane jest tym, co naprawdę cię zniszczy. Zrozum kobiety, ale bardziej zrozum siebie w jej obecności. Bo jeśli to zrobisz, nie staniesz przed nią jak żebrak, ale jak lustro. Filozofowie od wieków bali się jednego pytania. Czym naprawdę jest kobieta? Nie jako ciało, nie jako rola społeczna, ale jako zjawisko, jako zasada. Niektórzy próbowali odpowiedzieć. Jung mówił o animie, kobiecym aspekcie duszy mężczyzny. Nietzsche widział w niej chaos, który rodzi gwiazdy. A Sokrates? Sokrates milczał tam, gdzie inni krzyczeli. Bo wiedział, że kobieta to nie problem do rozwiązania, ale lustro, w którym odbija się twoja własna nieświadomość. Ona nie musi cię karać. Twoje własne złudzenia zrobią to za nią. W jej obecności ujawnia się to, co tłumiłeś, brak celu, głód uznania, głęboko zakorzeniony strach przed byciem niewystarczającym. I jeśli nie jesteś gotów to zobaczyć, nazwiesz to zdradą, manipulacją, chłodem, ale to nie ona cię zawodzi. To ty sam siebie zdradzasz, chcąc od niej tego, czego sam sobie nie dałeś. Platon, uczeń Sokratesa, mówił o jaskini. Większość ludzi widzi tylko cienie na ścianie i myśli, że to rzeczywistość. Ale co, jeśli największym cieniem jest ona, nie ona sama, ale twoje wyobrażenie o niej, twoje projekcje, twoje fantazje, bo kobieta to nie obraz, to nie odpowiedź, to pytanie, z ilu związków odchodzi ona, a on zostaje zdezorientowany. Dlaczego? Bo myślał, że ślub to zakończenie poszukiwań, a dla niej to początek obserwacji. Ona nie zostaje, bo ją wybrałeś, ona zostaje, jeśli w tobie coś jest kierunek, siła, spokój, który nie zależy od niej. Jeśli nie, odejdzie, albo fizycznie, albo psychicznie i nie będzie wiedziała, dlaczego, bo jej wybór nie jest logiczny, jest egzystencjalny.
Sokrates uczył, że prawdziwy mężczyzna zaczyna się tam, gdzie kończy się potrzeba bycia kochanym. Nie znaczy to, że masz być zimny, ale że nie możesz budować swojego sensu na jej potwierdzeniu, bo wtedy nie jesteś mężczyzną. Weź echem jej nastroju. Wielu mężczyzn myśli, że jeśli będą dobrzy, będą kochani. Ale kobieta nie wybiera tego, kto jest dobry. Wybiera tego, który zna siebie. Tego, którego świat nie kończy się na niej. Tego, którego obecność mówi: jestem tu, ale nie dlatego, że muszę. Dlatego, że chcę. I odejdę, jeśli muszę. To nie arogancja, to granica. A kobiecość, choć nie powie tego wprost, tęskni za granicą. Bo granica to bezpieczeństwo. Sokrates wiedział, że mężczyzna, który nie zna siebie, będzie używał kobiety jako lustra, a potem ją za to obwini, gdy zobaczy tam swoje rany. Ale kobieta nie jest odpowiedzialna za twoje blizny. Ona jedynie je dotyka. A kiedy je dotyka, zaczynasz czuć. I wtedy może się albo rozpaść, albo zbudować na nowo. Wszyscy chcą kobiety, która zrozumie ich ból. Ale nikt nie chce być mężczyzną, który przeszedł przez swój własny ogień. To dlatego ona odchodzi. Nie dlatego, że nie kocha, ale dlatego, że nie może szanować tego, co nie przeszło próby. A szacunek to gleba, na której wyrasta miłość. Nieodwrotnie, zanim więc spojrzysz na nią i powiesz: zawiodłaś mnie, zapytaj je siebie, czy ty naprawdę byłeś, czy byłeś obecny, czy znałeś swoje granice, czy potrafiłeś powiedzieć nie, nie bojąc się, że cię opuści. Czy twoje tak było wyborem, a nie kapitulacją. Sokrates nie zostawił traktatu o kobietach, bo wiedział, że nie chodzi o kobiety. Chodzi o ciebie. Bo jeśli ty jesteś w porządku, świat, relacje, kobieta, wszystko się ustawia. Ale jeśli ty jesteś w chaosie, nie znajdziesz porządku w jej ramionach, bo to nie ona cię uzdrowi. To ty musisz siebie odzyskać. Kobieta nie jest celem, jest lustrem, testem, zaproszeniem, ale to ty decydujesz, czy staniesz się mężczyzną, który potrafi spojrzeć w to lustro bez lęku. A jeśli tak, już nigdy nie będziesz jej potrzebował, ale właśnie dlatego będziesz przez nią wybrany. Głos Sokratesa nie zamilkł. On wciąż mówi. Pytanie brzmi, czy jeszcze potrafisz słuchać?
Czy zauważyłeś, że wielu mężczyzn dziś nie umiera z powodu ran fizycznych, ale z powodu cichych rozczarowań, zgaszonych spojrzeń, słów, które miały być odpowiedzią, ale były tylko echem niezrozumienia? Dlaczego? Bo mężczyzna, który nie zna siebie, nie umie wybrać kobiety. Nie tej właściwej, nie tej, która rezonuje z jego duszą, wybiera oczami. Albo lękiem, albo samotnością i kiedyś obudzi się obok niej i zrozumie, że nie został zdradzony. Został zdemaskowany. Nie nauczyli nas, czym jest kobieta, ale jeszcze bardziej nie nauczyli nas, czym jest mężczyzna. Wychowywani przez społeczeństwo, które mówi bądź miły, uległy, rozumiejący, ale nie mówi bądź silny, spokojny, ukorzeniony. Powiedziano ci, że masz ją uszczęśliwiać, ale nikt nie powiedział, że twoim zadaniem nie jest dawać jej szczęście. Twoim zadaniem jest być punktem odniesienia, jak góra, jak północ, jak zasada. I ona cię przetestuje. Nie dlatego, że jest zła, ale dlatego, że musi wiedzieć, czy naprawdę jesteś. Bo jeśli tylko grasz męskość, odpadniesz przy pierwszym podmuchu. Mężczyzna pyta, czego ona chce. Ale to nie pytanie dla filozofa. Filozof pyta, dlaczego ja chcę być chciany. I wtedy zaczyna się prawdziwa rewolucja wewnętrzna. Bo dopóki twoja wartość zależy od jej aprobaty, jesteś więźniem, nawet jeśli ona cię kocha. Kobieta jest jak syrena, nie dlatego, że chce cię zatopić, ale dlatego, że jej śpiew wyciąga na powierzchnię twoje najbardziej pierwotne instynkty. A jeśli nie jesteś gotów, stracisz ster. Nie ona cię zniszczy. Ty sam się rozbijesz o skały własnego pragnienia. Dlatego mężczyzna musi się uczyć milczenia, samotności, pustyni. Musi się nauczyć wytrzymać głód, nie karmiąc się złudzeniem. Sokrates nie był ani ascetą, ani uwodzicielem. Był obserwatorem. Widział, jak mężczyźni oddają swoje dusze dla ciała, które się starzeje. Widział, jak mężczyźni zdradzają swoje powołanie dla spojrzenia, które mija. Nie oceniał, ale pytał, czy to jest to, co naprawdę chcesz. Bo jeśli tak, przyjmij konsekwencje. Ale jeśli nie, obudź się. Kobieta nie jest twoim domem. Twoim domem jest spokój, który w sobie zbudujesz. I jeśli ten dom istnieje, ona wejdzie. Ale jeśli nie istnieje, będziesz próbował zbudować go w niej, a to ją zmęczy. Zmęczy bycie twoim lekarstwem, twoją matką, twoją drogą. Bo kobieta nie chce być twoim sensem.
Życia. Ona chce iść obok ciebie, gdy już go masz. Prawdziwa męskość nie zaczyna się wtedy, gdy ją zdobywasz. Zaczyna się wtedy, gdy jesteś gotów ją stracić i nie stracić siebie. Sokrates wiedział, że najgłębsza iluzja to ta, która mówi: bez niej jestem niczym. To nie miłość, to uzależnienie, bo miłość bez wolności to handel, miłość bez granicy to symbioza, miłość bez prawdy to teatr. Zrozum, kobieta, która cię testuje, nie robi tego przeciwko tobie, ona robi to dla siebie. Jeśli nie przejdziesz, nie jesteś dla niej. Nie dlatego, że jesteś zły, ale dlatego, że jeszcze nie jesteś tym, kim miałeś być. To nie jej wina, to twoja odpowiedzialność. Mężczyzno, zanim zapytasz, jak ją zdobyć, zapytaj, czy potrafisz siebie utrzymać. Nie w sukcesie, w ciszy, nie w miłości, w samotności, nie w aprobacie, w prawdzie, bo tylko ten, kto zna siebie, może naprawdę spotkać się. Inaczej spotkasz tylko swoje złudzenia w jej oczach i nazwiesz to przeznaczeniem. Ona nie jest twoim przeznaczeniem, ty jesteś swoim przeznaczeniem i tylko kiedy nim się staniesz, ona cię rozpozna. Nie przez słowa, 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 nie przez czyny, ale przez obecność, która nie musi udowadniać niczego. Bo prawdziwy mężczyzna nie szuka potwierdzenia. On jest potwierdzeniem. Nie ma nic trudniejszego dla współczesnego mężczyzny niż siedzieć sam i nie uciekać. Nie w kobiety, nie w pracę, nie w ekran, nie w ideologię, ale w siebie. W tę niewygodną przestrzeń, gdzie nie ma nikogo, kto go potwierdza, ani nikogo, kto go ratuje. To tam zaczyna się prawdziwa inicjacja. Nie w łóżku kobiety, ale w samotności prawdy. Sokrates nie mówił: unikaj kobiet. On mówił: poznaj siebie, zanim ją poznasz. Bo jeśli nie znasz siebie, każda kobieta będzie dla ciebie albo boginią, albo demonem, albo ją ubóstwisz, albo obwinisz, ale w obu przypadkach zgubisz rzeczywistość. Męska ignorancja nie leży w braku wiedzy, leży w złudzeniu wiedzy. Myślisz, że rozumiesz kobiety, bo spałeś z kilkoma.
To tak, jakbyś twierdził, że rozumiesz ocean, bo wlałeś wodę do szklanki. Nie zrozumiesz kobiety, póki nie zrozumiesz siebie, bo to, co widzisz w niej, to odbicie twoich własnych braków, twoich lęków, twoich ambicji. Ona cię nie zniszczy. Ty sam się zniszczysz, jeśli nie zrozumiesz, co cię do niej przyciąga. Prawdziwy mężczyzna nie zadaje pytania, jak ją zatrzymać. Zadaje pytanie, czy to, co w sobie zbudowałem, jest warty pozostania. Bo nie chodzi o to, czy ona cię kocha. Chodzi o to, czy ty jesteś kimś, kogo warto kochać, nawet jeśli nikt cię nie kocha. To jest miara siły. Nie w tym, czy wygrywasz kobietę, ale w tym, czy przetrwasz, gdy ona odejdzie. Zobacz, jak działa natura. Drzewo nie przekonuje ptaka, by usiadł na jego gałęzi. Drzewo rośnie. W milczeniu, stabilności. I ptaki same przylatują. Tak działa męskość. Nie szuka, nie ściga, nie blaga. Rośnie. A to, co prawdziwe, zostaje. To, co chwilowe, odpada. Większość mężczyzn nie boi się kobiet. Oni boją się siebie w relacji z kobietą. Boją się, że znowu stracą kontrolę, że znowu zapomną, kim są, że znowu oddadzą ster, by tylko dostać dotyk, uwaga, ciepło. Ale dotyk nie jest dowodem. Uwaga nie jest miłością. Ciepło nie jest prawdą. I to, co czujesz, może być tylko reakcją chemiczną na własne rany. Piszesz do niej, a może to list do siebie? Piszesz, tęsknię za tobą. Ale czy nie chodzi o to, że tęsknisz za sobą, tym, kim byłeś, gdy ona cię kochała? Czy ona naprawdę była taka wyjątkowa? Czy po prostu czułeś się wyjątkowy, gdy była obok? To nie o nią chodzi. To o twoją tożsamość. Nie próbuj zrozumieć kobiety, zanim opanujesz swój ogień. Nie próbuj jej zdobyć, zanim zdobędziesz siebie. Bo kobieta to test nie tylko twojej siły. To test twojej integralności. Czy umiesz być sobą, nawet gdy jesteś przez nią kuszony? Czy pozostajesz sobą, nawet gdy ona cię nie wybiera? Bo jeśli tylko jesteś mężczyzną, gdy ona cię chce, to nie jesteś mężczyzną. Sokrates wiedział jedno. Prawda nie zawsze daje ukojenie, ale zawsze daje wolność. I mężczyzna, który widzi kobiety nie przez pryzmat fantazji, ale przez pryzmat rzeczywistości, ten mężczyzna może kochać naprawdę. Nie ślepo, nie obsesyjnie, ale schanie, silnie, z głębi duszy.
Bo nie kocha z braku, kocha z pełni. Niech więc twoja droga nie będzie drogą zdobywcy kobiet, ale odkrywcy siebie. Bo kiedy staniesz się mężczyzną, który nie potrzebuje kobiety, ale potrafi ją kochać bez iluzji, wtedy ona nie będzie twoim celem. Będzie twoim towarzyszem. A to różnica między chłopcem a mężczyzną, między iluzją a prawdą, między pożądaniem a przeznaczeniem. W pewnym momencie mężczyzna musi zrozumieć, że to nie kobieta go zdradziła, to on zdradził samego siebie. Kiedy? Wtedy, gdy przestał czuwać nad swoim duchem, gdy zamienił misję na emocje, gdy oddał kierownicę swojego życia w ręce tych, którzy kierują się strachem, a nie prawdą, to nie ona cię zraniła. To twoja ślepota wystawiła serce na ostrze, które od początku było w jej dłoni i miałeś to widzieć. Miłość jest święta, ale nie każda miłość jest mądra. Sokrates mówił, że nie każde pragnienie ma wartość, bo nie wszystko, co przyciąga duszę, ją uszlachetnia. Wielu z nas myli intensywność z głębią, cierpienie z poświęceniem, chemiczne uzależnienie z przeznaczeniem, a potem cierpimy nie dlatego, że kochaliśmy za mocno, ale dlatego, że myliśmy przetrwanie emocjonalne z duchowym wzrostem. Mężczyzna, który szuka spełnienia w kobiecie, jest jak wędrowiec, który szuka studni w ruchomych piaskach. Nie zrozum mnie źle. Kobieta może być źródłem inspiracji, może być oazą, może być świętością, ale nigdy nie może być twoim fundamentem, bo fundament musi być w tobie. Sokrates nie dał odpowiedzi. Dał pytanie, bo prawdziwa wiedza nie jest podawana, ona jest odkrywana w ogniu własnego konfliktu. Zapytałby cię dziś, czy twoje pragnienie kobiety wynika z pełni, czy z głodu? Czy chcesz, bo jesteś gotowy dawać, czy dlatego, że chcesz, by cię uleczyła? Bo jeśli chcesz, by cię uleczyła, jesteś jeszcze chłopcem.